Olaf, Stowarzyszenie Wolnej Herbaty.
Grazia z Nikisza.
Jadymy!
Jadymy! Olaf, ja dzisiej niy mōm za dużo czasu, bo jŏ mōm kupa roboty, mōm pranie do zrobiyniŏ, to...
To się świetnie składa. Właśnie chciałem ci pokazać, jak pranie zrobić, żebyś wiedziała.
Ale jŏ umiã prać.
O, nie jestem pewny. Słuchaj, masz proszek do prania ze sobą jakiś?
Niy no, jŏ, wiysz, mydło i tak jada, niy?
Grazia, idziemy z czasem, wiesz. Nie można cały czas robić wszystkiego tak samo.
Że to je zacofanie już, ja?
No już trochę nie na czasie.
Dobra, to jŏ schowia to mydło. Ale jak, bez mydła?
No bez mydła, mówię ci, lepiej będzie, jak użyjemy dwóch substancji. Bardzo prosty przepis, naprawdę będziesz mogła to powtarzać setki razy i będzie taniej też, pamiętaj o oszczędności.
Aha, no ja, bo to mydło niy je tanie, wiysz, to niy sōm tanie rzeczy.
Widzę, że mydło z Aleppo masz, to
no, człowieku, to wiysz, przyjechało setki kilometrōw.
Grażyna, najpierw dajemy <clears throat> boraks. Dajemy jedną część boraksu.
Dobra, ale poczekaj, skōnd tyn boraks weznymy?
Boraks weźmiemy ze sklepu. Kupimy w sklepie, w sklepie chemicznym, hurtowni chemicznej, czasami w sklepach ekologicznych, w drogeriach, a czasami po prostu przez internet zamówimy.
A, że z internetu, dobra. U mie jeszcze niy ma internetu, ale to sie postarōmy.
Jedną część sody kalcynowanej, uwaga, Substancja nie nadająca się do spożycia.
Dobra. Dobra. Czy to niy je ta soda, co do ciasta?
Nie.
Dobra.
Moi drodzy, uważajcie. Pamiętajcie, że sody mamy różne.
Dobra, to trzeba patrzeć, na to trzeba Patrzeć.
Mamy wodorowęglan sodu, czyli sodę oczyszczoną, w porządku.
Jak pamiętacie z lekcji historii, Boże, chemii, chciałam powiedzieć.
I mamy węglan sodu, sodę kalcynowaną, która służy raczej tylko do czyszczenia, a nie do jedzenia.
Okej.
I tak, jedna część boraksu, jedna część węglanu sodu. Mieszamy. I Grażyna, to wszystko. Już gotowy proszek do prania.
To jest już Gotowy?
Tak. Już jest gotowe.
Ale to bydzie prało?
Będzie prało. Bierzesz, dajesz 3-4 łyżki do pralki, włączasz i pierzesz, a nie ręcznie.
No. Ale to bydzie Prało, czekej, kolorowe i biŏłe tyż, czy jak?
Kolorowe, białe, wszystkie.
To czekej, czekej. Moje biŏłe gardiny bydōm biŏłe?
Będą białe, będą bardziej białe niż teraz.
No właśnie, bo widzisz, że ône takie trochę już Ale bo wiysz, bo to w dōma sie kurzy, to stary kurzy i potym mōm takie właśnie te gardiny, to sie wypiere.
widzę, że już Wypierze się.
Tyn boraks to zrobi.
Boraks będzie działał cuda.
Dobra, to teraz drugie pytanie. Słuchaj no, to sōm moje batki, niy gŏdej żŏdnymu, to je taki rozmiar. Ale czy ône tyż sie wypierōm?
Wypiorą się.
Na pewno?
Wypiorą się, wszystko wypierzemy.
Bo wiysz, w czŏrnych batkach niy byda łazić, chopie, skiż twojego boraksu.
A jak nie wypierzemy w naszym proszku do prania, to mamy też inne substancje. Nie wiem, czy wiesz.
Właśnie.
Bo jeśli chcemy być bardziej bliżej jeszcze natury, bo jednak, no nie oszukujmy się, to są substancje chemiczne, chcemy być bliżej natury, możemy użyć orzechów piorących. Takie orzechy piorące.
Orzechy piorące?
Orzechy piorące, proszę zobaczyć.
Pokŏż, ôbejrz. Jŏ sie to muszã ino ôbejrzeć.
Tylko nie podjadaj. Nie podjadaj, bo to są orzechy znowu z zawartością saponin, naturalnych saponin, które czyszczą.
A, zaś te saponiny. A skōnd te orzechy mŏsz?
Orzechy przyjechały do nas z Indii. Niestety u nas nie rosną.
Ô kurde. To ty chcesz mi powiedzieć, że w tych Indiach ôni już dŏwno takimi orzechami piorōm, a my niy mieli ô tym pojyńciŏ?
No myślę, że oni to już piorą od kilkuset lat nawet tymi orzechami piorącymi.
Aha, widzisz, a my waszbret i jedziesz. Nie no, bez sensu.
Kolejna rzecz, którą chciałem ci polecić. Wiesz, co to jest?
To jest tuste. No przecież widzã, że to jest tuste.
Nie, to nie jest tuste. To jest, moja droga, pasta piorąca.
No.
Zrobiona też bardzo podobnie. Taka pasta piorąca, robi się ją z mydła potasowego, czyli takiego mydła na bazie potasu, i dodaje się boraks, węglan sodu, wodę. To się wszystko miesza i z takiej składników, które byśmy o to nie podejrzewali, powstaje taka piękna, biała pasta, trochę wygląda jak śmietana. I taką pastę dajemy jedną, dwie łyżki do bębna od pralki, jak zaczynamy Do środka.
pranie. Aha, do środka. Dobra.
I puszczamy.
I wszystkie szatki bydōm piykne i czyste, ja?
Piękne, czyste.
Ty, ale to by nawet szło na tym waszbrecie tym umyć, patrz, tak jakby sie to tak ôcierało, to ôd biedy tyż by szło. No bo mi sie wydaje, że to jest jeszcze bardziej ekologiczne, jakby to z tym połōnczyć.
Można by połączyć.
To by było najlepsze.
Jeszcze dodajmy, że to wszystko jest hipoalergiczne, tak? Czyli jeśli macie jakieś uczulenia, jakieś problemy
ze skórą. Ja, bo moja cera mŏ uczulenia, ôna mŏ uczulenie na wszystko, a szczególnie na szkoła. No ale to niy wiym, czy akurat proszek do tego pomoże.
A jeśli lubicie miłe zapachy, bo w proszku do prania i w mydle też mamy te zapachy, możecie dodać olejki eteryczne. Wystarczy kilka, kilkanaście kropel i wszystko będzie pięknie pachnieć.
Lawendowy.
Lawendowy, super, będzie odstraszał komary.
No właśnie, to by było fajne.